Słuchajcie, dziewczyny, jeżeli jesteście, o, tak jak mówiłam, stare i niskie, to wcale nie znaczy, że musicie mieć przyplaszczoną y, fryzurę. Przyplaszczona fryzura, a, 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 krowa tak przyplaszczyła, po, tak, po, po, przyplaszczona. I teraz muszę wam <laughs> powiedzieć pewną tajemnicę. O tu, otóż, żeby nie było przyplaszczonej fryzury, chociaż na chwileczkę, chociaż na chwileczkę, żebyśmy się mogły poczuć piękne, piękne i nieprzyplaszczone, robimy tak, puszczamy. No, puszczamy taką suszarkę, jesteśmy piękne. Przez moment, przez moment, ale jesteśmy piękne. Oczy czarne, oczy zgółcia.